Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w Inscription. I moi drodzy, tak, mieliście pełne prawo, żeby wkurzać się w ostatnim odcinku, że nie potrafię korzystać z poświęcenia kart i ogólnie idzie mi beznadziejnie. Idzie mi beznadziejnie, ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że po prostu nigdy nie grałem w żadne karcianki, nie mam żadnego doświadczenia i nie do końca ogarniam zasady gry. E, przy okazji, próbowałem nagrać odcinek, e, startując tam, gdzie skończyliśmy i się nie nagrał, e, ale nic nie straciliście, bo jak widzicie zginąłem i tak, tak czy inaczej. Więc zacznijmy od początku, słuchajcie. Zacznijmy od początku, tym razem pełne skupienie, pełna e, profeska, wiecie, i spróbujemy coś z tego ogarnąć. Mm, mamy znowu tego Caged Wolf. Musimy coś z nim zrobić, musimy go uwolnić. Więc y, to są nasze karty. Super. E, ruszamy się do przodu i zbieramy kolejne od razu. Instant. Mamy tak. Mamy Mantis, mamy Cockroach. Ten Cockroach wygląda dziwnie, albo mamy... Czy Louis? To jest jakaś poprzednia karta? Louis mi wygląda na jakąś poprzednią kartę. Czy bierzemy sobie Louisa? W sensie to nie jest nasza poprzednia, to jest jakiś jeszcze wcześniejszy ziomeczek. Czy Louis może nam gadać? Louis chyba nie gada, prawda? Cockroach na cztery kości. Eee, co on robi? Aha, unkillable. Eee, no w sumie, ale Cockroach za cztery, cztery nam nie są zbytnio potrzebne kości. Mantis atakuje lewo, prawo. Weźmy Louisa. Być może y, będę tego żałował. E, możemy sobie poświęcić od razu jakąś kartę. Może od razu poświęcimy tego Louisa, co? E, może tak. Osobą, która będzie miała... E, dajmy moc... No ty, ziomeczku, jako jedyny nie masz żadnej mocy, no. Ty nie masz żadnej mocy, a możesz to zrobić na... Hello! Na Bullfrogu. Albo na... Co to daje? Waterborne? Eee... Aha, dobra, czyli on się ukrywa, ale dzięki temu nie, nie, nie dostaje obrażeń. Mm, spróbujmy. Sorry, Louis, długo nie pobyłeś ze mną w talii. Proszę bardzo. Bierz, ciachaj. E, dostał w ogóle dwie? Skąd się to wzięło? Nieważne. E, walka, moi drodzy. Czas na walkę. Czas spróbować w końcu coś ogarnąć. E, to znowu ja. E, wilk w e, tej, tej. Ja wiem, że wilka w klatce trzeba, poko- trzeba jakby coś z nim zrobić. Ja, ja wiem, ja wiem. Poczekajcie. Mamy Sparrow i Sparrow. Eee, jedyne, co możemy zrobić w tym momencie, to po prostu postawić Squirrela, postawmy go gdziekolwiek. Możemy postawić też naszego Stoata albo Bullfroga. Ehm, bem, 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 bem. Może wiecie co? Dobra, nie, postawmy sobie Bullfroga, bo jest e, odporny na latające tutaj e, ptaszyny. I teraz tak. E, możemy go poświęcić od razu, ale chyba się nie opłaca, więc mamy jedno. Proszę bardzo, Bullfrog dostał obrażenia, dostały też obrażenia te... Te drzewko dostało obrażenia? Dobra. I teraz tego Caged Wolf wyciągamy. Ale żeby... Aha, żeby go wyciągnąć, to musimy najpierw poświęcić jakieś, jakieś stworzonko. Mamy tutaj stworzonko do poświęcenia, ale nie chcę wykorzystywać, słuchajcie, tych perków. Ja nie chcę ich wykorzystywać tak po prostu. Póki co, e, jakby nie tracimy jeszcze aż tak. Aha, teraz trochę tracimy już. Eee, jakby tego Caged Wolfa teraz wyciągnąć. E, niech będzie Squirrel. Proszę bardzo. Stawiamy cię tu. Dobra, postawmy tego Caged Wolfa. Naprawdę, bardzo mi na tym zależy, słuchajcie. Bardzo mi na tym zależy. Jeśli zginiemy, to zginiemy, ale poświęcę sobie tego Squirrela też tu. Proszę bardzo. Caged Wolf. Ciach, ciach. Postawmy go tutaj i niech, słuchajcie, przyjmuje obrażenia cały czas. W międzyczasie tyle. Ale chwila, on nie przyjmuje obrażeń. Czy ja dobrze widziałem? Że on nie został uderzony? Przez tego... Co tu się wy... Co tu się wyprawia, słuchajcie? Squirrel tutaj. Stoat w takim razie za Squirrela wchodzi. Proszę bardzo. Bad play. Dzięki, mordo. Dzięki. Na, zawsze na ciebie można liczyć. Stinkbug. Chodź na drugą stronę. Stinkbug się zawsze cieszy, <laughs> słuchajcie. E, Okej. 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 Robi się bardzo niebezpiecznie. Robi się bardzo niebezpiecznie, bo nie mam... Yes, I think you've got me this time. Co, już się... Okej. To było bardzo dziwne. Mam nadzieję, że jakiekolwiek karty teraz dostaniemy lepsze. Ringworm. Wolf. Porcupine. Czyli jak to się nazywa? Porcupine to był jeżozwierz? Czy coś takiego?
Eee, Okej. I co on robi? O, jak ktoś uderzy tego porcupine'a, to e, osoba, która go uderzyła, dostaje też obrażenia. Dobra. W takim razie biorę go. Proszę nie hejtujcie. Proszę nie piszcie w komentarzu, że popełniam ogromny błąd. Nie chcę popełniać ogromnych błędów, ok? Eee, dobra, możemy komuś dać jakąś umiejętność. Możemy dać ból... Chwila, może ty? A może Bullfrog? Może Caged Wolf? Nie, bo on nie może dostać... Hmm... Stinkbug? Stinkbug chcesz mieć? Chcesz mieć może... E, chcesz mieć może kolejną moc? Proszę bardzo. E, proszę bardzo, ciach. Stinkbug, Stinkbug ma teraz ob, o, ochronę przed latającymi zwierzami. I nic mi to nie dało, ponieważ, moi drodzy, kolejna walka i z, znowu przegram prawdopodobnie. Hmm, tak myślę o tym wilku. Stary, ja wiem, ja wiem, ale ja nie wiem, jak ja mogę go rozwalić. Co ja mogę zrobić, żeby ten wilk się uwolnił z tej klatki? Co, co wy tutaj macie? Co to jest? Okej, on uderza, on się przesuwa najbardziej w lewo i uderza z dwóch stron. Czyli jak on się przesunie przód i w lewo, przód i w lewo. Więc jak tutaj postawię teoretycznie naszego Caged Wolfa, to dzięki temu powinniśmy zrobić tak, że ten gość będzie nam tego Caged Wolfa cały czas atakował. Spróbujmy. Squirrel. Mm. Okej. Squirrel i tyle. Dobra. Tylko że on nam tego Squirrela rozwalił! Jestem głupi. Jestem głupi. Tak, jakby ktoś się pytał. Tak, jestem głupi. Obronimy troszeczkę, jak postawimy Squirrela tu. Postu- postawimy na przykład tego Porcupine i postawimy go tu, to ten go nie zaatakuje, ale ten go zaatakuje. Cokolwiek. Cokolwiek. E, Stinkbug, ciebie też można postawić. Ty może dla bezpieczeństwa stój tutaj. Okej.
Chwilę, ale mogę poświęcić ich dwóch, prawda? Mogę ich poświęcić dwóch? W tym momencie? Tylko czy nie zginę? Nie chcę zginąć. Nie, nie chcę, słuchajcie, poświęcać. Chcę wygrać tą, tą, tą grę, ok? Nie wiem jak, ale chcę ją wygrać, więc liczę na to, że się uda. Okej, ten już nie ma ataku. I nie ma co ze sobą zrobić. Ten ziomeczek będzie się znowu przesuwał w tą stronę. Więc to jest nasza, słuchajcie, szansa, żeby wystawić Caged Wolfa. Eksperymenty, moi drodzy, jestem beznadziejny w, te, w robieniu tego typu eksperymentów, więc stawiam Caged Wolfa tutaj. I to tyle, co mogę zrobić w tym momencie. Mam nadzieję, że nie zostanę przykryty obrażeniami, dosłownie. Jest jeszcze stabilnie. Więc teraz... Chwila, co on tutaj robił? Aha, że on się, on się powiększa jakby. Dobra. W takim razie wyciągamy sobie Squirrela. Wyciągamy naszego Stoata tutaj. I to wszystkie karty, które mieliśmy. Proszę bardzo. Nic innego, moi drodzy, tutaj nie mamy. Nic innego nie możemy zrobić. Możemy ewentualnie postawić tutaj Squirrela, żeby on nam nie uciekał. I to tyle. Ewentualnie, żeby nie zginąć, mogę sobie wziąć zęba jednego. I to mi może pozwoli nie zginąć, ale... O, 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 Cage Wolf dostał obrażenie. Jedno. Jedno jedyne. <laughs> Nie mam kart. Co tu się dzieje? W takim razie wykładamy Squirrele wszędzie. Proszę bardzo. Wszędzie wykładamy Squirrele i to jest jedyne, co możemy zrobić. Okej. Czy ja to i tak przegram? Chcecie powiedzieć, że ja to i tak przegram? Eee, Squirrel.
Skoro nam daje szansę, to korzystamy, prawda? Aczkolwiek to jest pułapka. W sensie nie przegraliśmy na pierwszym, na pierwszej walce. Koleś nam chce teraz skóry sprzedać. E, pierwsza jest za darmo. Dziękuję za Rabbit Pelt. E, nie mam za co innego ci tutaj, nie mam nic innego, co mógłbym kupić, więc przykro mi, ziomeczku, ale dziękuję. Dziękuję bardzo. E, teraz tak, idziemy albo tu, albo tu. To są chyba te głowy, prawda? Głowy nam się przydadzą. Mamy wiewiórczą głowę. Mamy też... <gasps> Tak! Tak, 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 tak. Czy to jest to, co ja myślę, że to jest? Czy to jest najbardziej O P y, totem, jaki w ogóle mogłem sobie wyobrazić? Albo mi się wydawało. Możliwe, że, możliwe, że to nie, że tak nie było wcale. Ale mamy ziomeczka z totemem. My mamy swój totem. Nasz squirrel e, nasz squirrel daje nam trzy e, daje nam, chwila. Nmol? Daje nam trzy krwi. Więc proszę bardzo. Squirrelu mój, drogi przyjacielu, e, dajemy sobie porcupine tutaj. Dajemy sobie, w sumie to tyle. <laughs> Dobra. I teraz tak. Kolejna. Kolejnego stawiamy sobie tutaj. I postawmy Stoata zamiast Squirrela. Proszę bardzo. Utrzymaj mnie przy życiu. Spokojnie, ziomuś, przecież nic się nie stanie. Eee, dobra. Rabbit Pelt. No, możemy go postawić gdziekolwiek. Postawmy go gdziekolwiek. Niech przyjmie na siebie obrażenia. Proszę bardzo. Okej. Wyciągamy kartę. Hmm, tak sobie myślę o tym wilku. Ja wiem. Ja wiem, kochaniutki. Ja wiem, ja bardzo dobrze wiem, ale no nic w tym momencie nie możemy sobie z tym zrobić. No mogę cię Stinkbugu postawić po prostu, żebyś był. W razie gdyby trzeba było i to tyle.
U! O! To, to, to chyba jakoś tam tutaj, kurde, dobrze idzie, czy coś? Czy, czy mi się wydaje, że nam dobrze idzie, czy, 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 okej. Nie mamy kart. Możemy sobie wyciągnąć kartę. Caged Wolf, proszę bardzo. Możemy też tylko poczekać, aż go wystawimy. Okej. Okej, robi się bardzo niebezpiecznie. Eee, mam pomysł w takim razie. Poddajesz się, ale ja, nie, nie, nie. Ja chcę, żeby to on mi tutaj Caged Wolfa rozwalił. Sorry, stary. Nie przyjmuję, nie przyjmuję, nie, przy, nie tym razem. To jest twoja ostatnia karta, nie przyjmuję tym razem. To jest pierwsza raz chyba, jak nie przyjmę y, tego, żeby się poddał, ponieważ musimy dać Squirrela, postawić Caged Wolfa tutaj i to chyba tyle. I to chyba tyle, moi drodzy. Proszę bardzo. On się przesunie, a my sobie możemy w takim razie dawia-, dawać Squirrela w każdym momencie i nic nam, nic nam się tutaj z tym nie stanie. Proszę bardzo. Jest cztery. A on się teraz przesuwa. Ojoj. Ojoj. Czy możemy zamienić karty miejscami? Nie możemy, prawda? A... No to mamy Squirrela. No nie, nie mamy żadnej innej karty, więc będziemy go tak ciachać i ciachać i ciachać. Okej. A co dalej? Kolejny Squirrel. On mi cały czas oferuje poddanie się. Będę cały czas próbował. Dobra. Będę cały... Będę cały czas próbował. Dajemy tutaj Squirrela. Yy, on będzie atak... ma trzy życia. Kurczę, nadal, nadal nam tego wilka nie rozbije, ale to nic. Będziemy próbować. Będziemy próbować. Cały czas. Kolejna karta. Ciśniemy dalej. Wygraliśmy? Wygraliśmy z nim. Wygraliśmy z nim. Nic nam to nie dało, ale wygraliśmy z nim. E, mamy tradera. E, trader ma dla nas rzeczy. E, Rabbit Pelt. Okej. Chce nam dać kartę za... Okej.
Eee, chyba najfajniej... Uuu, ten nam się przyda. Ten ziomeczek, Muzbak, mieliśmy go ostatnio. On zadaje dużo ataku, ale też potrzebuje dużo krwi, ale mamy wiewiórę, więc jesteśmy w stanie to zrobić, słuchajcie. Okej, idziemy do ogniska czy do plecaka? Zobaczmy plecak. Eee, możemy mieć kolejny ząb. Okej. Możemy mieć też squirrela zapasowego, przyda nam się. E, kości niekoniecznie, ale kolejny ząb nam się też przydał. Dobra. Walka z bossem, moi drodzy. Walka z bossem, z którą nie jestem w stanie sobie... To niesprawiedliwe! Chwila! To nie było... Co ja dostałem? Powolutku. Powolutku. E... E... Okej, mamy naszego tego starca paskudnego, okej. Do czego służy smoke? Easy boss, just pop that mule. Okej, mamy rozwalić tego muła. Do czego służy ten smoke? Ciekawi mnie to bardzo. Ale dobra, e, póki co. Squirrel, stawiamy Squirrela. E, za tego Squirrela stawiamy sobie... No, na razie niech sobie... Albo na... Albo nie. Postawmy... Dobra, postawmy Stouta. Tu. Jesteś pewien? Tak, jestem pewien. E, I to na razie tyle. Jeśli udałoby nam się wyciągnąć w tym momencie naszego nowego Muzbak, tak, o to mi chodziło. Możemy w takim razie wziąć sobie Squirrela. Patrzcie, postawić go tu. Wziąć Muzbaka, poświęcić. Postawić za muła. I muł będzie dostawał obrażenia. I to na razie tyle, chyba że możemy ten The Smoke postawić. Możemy postawić Smoke'a. Cokolwiek on robi. Bardzo mnie to, słuchajcie, interesuje. Muł dostał obrażenia. Muł się nie może ruszać. Tyle kości. Okej. I teraz muł zostanie też zabity. Porcupine. Postawmy sobie Porcupine'a.
Squirrel tu. Porcupine to jest... Yy... Właśnie nie wiem, czy to jest jeżozwierz, czy to jest coś. Tak czy inaczej, stawiamy go tu. On będzie, on zabije kojota, ten za, powinien zabić tego... Tego... Zobaczymy. Dobra. Póki co jest dobrze. Póki co jest dobrze, słuchajcie. E, Caged Wolf niestety nie zostanie uwolniony w tej rundzie. Mam nadzieję. Okej. Okay. E, cokolwiek się stało. Cokolwiek się stało w tym momencie, nie wiem, co się stało. Mamy wilka. Wilk nie jest fajny. Co to robi? Aha, musimy nową kartę wziąć. Weźmy sobie w takim razie kartę. Hmm, tak, wiem, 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 ten wilk, tak. Nie wiem, jak go mam tutaj, co mam zrobić, żeby on dostał wystarczająco dużo obrażeń. Chyba że... Chyba że ten wilk, on idzie tylko na wprost, prawda? Stout, mordeczko. Stout, mordeczko. A jak ja bym cię poświęcił dla wilka? E, wilk potrzebuje dwie. Postawmy wilka tutaj. Czy wilk wilka załatwi? Mam nadzieję. Ale nie martw się, mordo, bo postawię też Squirrela i tego Squirrela dam to dziwne coś zamiast Squirrela. I co teraz mi powiesz? Co mi teraz powiesz, co? Co mi teraz, wilczku, powiesz? Wilczku, bardzo dobrze, atakuj. Wilczku, bardzo dobrze atakuj. Mamy nietoperza. W sumie weźmy sobie tylko kartę. I nie róbmy nic. Co? On ma dwa życia? Mi to pasuje, bo zdążymy Caged Wolfa uwolnić, jeśli się da. Eee... Wilk został uwolniony. Okej, co z tym gold, co z tymi gold nuggetami możemy zrobić? Czy my możemy na ich miejsce coś postawić? Nie do końca rozumiem, co ja mogę zrobić teraz. A, Stink bug? A, musimy najpierw kartę wyciągnąć, dobra. Stink bug. Nie mamy miejsca, czyli jedyne, co możemy zrobić, to czekać. I mamy bardzo dużo kości, dobra.
Okej, zwolnił nam miejsce. Ile on ma życia? Ma dwa ataku. Czy możemy tu postawić coś, ee, co nam jakkolwiek atak da? Nie topesz. E, tylko musimy najpierw kartę wyciągnąć. Okej. Słuchajcie, to jest... Przyznajcie, to jest odrobinkę lepszy odcinek niż ostatnio, prawda? Do tego nietoperz jeszcze sobie y, fruwa. To tyle, jeśli chodzi o nasze możliwości w tym momencie. O! To już? Pozwól, że zapalę twoje świeczki raz jeszcze. E, nie będę cię jeszcze zabijał. Okej, jesteś pierwszym, który pokonał tego bossa od jakiegoś czasu. Jako nagrodę dam ci możliwość wyboru rzadkiej karty. Wybierz ostrożnie. Okej. To jest święta modliszka. Aha, atakuje w trzy miejsca jednocześnie. Okej. Okej. Dziecko numer trzynaście. Ma biedne, opuszczone dziecko i nie umiera, gdy jest poświęcone. Czy ma, ale czy masz serce, żeby spróbować? I Daus. Eee, chwila, co on robi? Co on robi? Bellist, czyli dzwon, dzwonkowiec? Dzwonnik? Dzwonnik. <laughs> Dzwonkowiec, Boże, jak gronkowiec. Kiedy karta, która ma tą umiejętność, jest zagrana, roz, rozlega się dźwięk w każdym z wolnych miejsc. A... Aha, i powstają po prostu karty w wolnych miejscach, które są po prostu dźwiękiem i mają zero energii, ale jedno życie, czyli po prostu zapełniają miejsca. O matko. Ta Mantis jest fajna, mm, ale... Mm, hmm, hmm. Wezmę Mantis God. Mantis God mi się podoba. Dziecka nie będę męczył tego dziwnego, więc e, w takim razie e, idziemy dalej. Chyba idziemy do kolejnego poziomu, prawda? Mamy kolejny poziom. W takim razie, słuchajcie, tu jest jakiś w ogóle krzyżyk na mapie. Pójdźmy może... Ee, pójdźmy może w jego stronę. Jesteśmy na bagnach. Pójdźmy w stronę tego krzyżyka, bo mnie to ciekawi, co to jest. E, możemy wybrać jedną z kart.
Eee, taką za trzy oczywiście. A, muzbak. A, to było takie do przewidzenia. Eee, czym jest krzyżyk na mapie? Okej, jakieś mm, znane kamienie, ale coś było innego. E, z intuicji wiesz, co stanie się z kreaturą. To, co stanie się z kreaturą wybraną, nie będzie dobre. W takim razie musimy wybrać jakąś kreaturę. E, wybierz coś innego. Zrób, co musisz. Jejku, Stinkbug jest taki kochany. On jest zawsze okej ze wszystkim. Zawsze mu wszystko pasuje. Mamy dwa muzbaki. Wybierzmy jednego muzbaka. Proszę bardzo. Cokolwiek to zrobi. A! Lord Kości był zadowolony z twojej ofiary. Co to jest? Aha, karta jakaś dodatkowa. Wystartujesz każdą bitwę z jedną dodatkową kością. Dziękuję, Lordzie Kości? A... Dziękuję chyba? Ale dobra, słuchajcie, moi drodzy. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że troszeczkę lepiej im poszło. Dajcie znać w komentarzu. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku i cześć!